O Jezus! Obczajcie to. Ło! Matko Bosko, widzowie, co tu się zadziało? Rozkmincie, jakiego potężnego grzyba wyhodowałem. Jaki to jest gigant. No i obok jest pająk, któremu najwidoczniej obecność tego grzyba się nie spodobała, bo aż wylazł ze swojej nory. Swoją drogą pająk piękny. No i to tak być nie może, więc tego grzyba trzeba wyjąć, bo ja hoduję pająki, a nie grzyby. Więc tak, robimy taki myk. W ogóle ja mam dźwięk włączony? Działa? Działa, dobra, okej. O, już się pająk schował. Hops. Jedna ręka to nie jest może najlepszy pomysł. Okej. Zanim się grzyba pozbędziemy, to może krótki wstęp o tym, skąd on się tu w ogóle wziął i co to jest. Bo jak się okazuje, wiem, co to jest, znaczy wygooglałem to. I jeżeli część z Was na przykład hoduje w domu różne kwiatki, roślinki, warzywka i inne rzeczy, no to hoduje je na przykład na jakimś podłożu. I założę się, że przynajmniej u kilku osób taki grzyb również się pojawił. Grzybek ten nosi nazwę czubnik cytrynowy i jest grzybem, który normalnie występuje właśnie między innymi w podłożach dla roślin i właśnie między innymi w podłożach dla pająków. Czasami się zdarza, że po prostu jakaś partia podłoża, tego tutaj substratu kokosowego, ma te zarodniki i jak sami widzicie, na przykładzie tego terrarium tutaj ta grzybnia jest potężnie rozwinięta i ona się rozwijała przez ostatnie kilka miesięcy, no ale takiego okazu przyznam się, że się nie spodziewałem. No to ktoś zaraz powie, o panie, przecież skoro widziałeś, że jest taka sytuacja, że tu taka grzybnia wielka rośnie, to dlaczego od razu nie wymieniłeś tego podłoża i dlaczego dopuściłeś, żeby taki tutaj kolos, w ogóle to jest kuzyn pieczarek, tak swoją drogą, ale nie będę go jadł, urósł. Poza nielicznymi przypadkami na przykład typu pleśń, która jak jest w pojemniku z pająkiem, to kiepsko, to takie grzyby w sumie nic pająkowi nie zrobią, one mogą koegzystować, dopóki takie pająki, nie wiem, nie będą chciały gryźć tego grzyba, no to nic im się nie stanie. No i ten pająk już od dawien dawna ma te grzybnie, żyje, je, ma się świetnie, no i jest git, nie? Ale jeżeli faktycznie się taki duży zarodnik pojawia, no to kurczę, raz, że to średnio wygląda, dwa, że no ja hoduję pająki, nie grzyby i jak ktoś usłyszy, że mam grzyba w terrarium, no to to jest raczej źle odbierane, nie oszukujmy się. No i dlatego tego grzyba trzeba wyjąć teraz. No i teraz tak, taką przeprowadzkę dobrze by było zacząć od wyeksmitowania obecnego lokatora. Zobaczymy, jak to pójdzie. Najpierw wywalimy ten sztuczny mech. Pyk. Oczywiście jeszcze penseta. Użyjemy takiego pojemnika zastępczego. No i teraz próbujemy dziada zagonić. Możemy w ogóle tego grzyba wyjąć. O, ale siedział głęboko w podłożu. Okej. No patrzcie, jaki grzybek piękny. Cudeńko, blaszkowy, elegancki. Dobra, i teraz lokator.
A, bo to jest taka tuba. Kurde, jak to jest taka tuba, to na chillu myślę. Zobaczcie. Wystarczy, że zrobimy tak. Oj! I tu go pypniemy z tej strony. I on powinien wylecieć. Tak jest? Tak jest. Tak jest. Elegancko. Ło. Wariacik. No, moi drodzy, pająk jest taki, jest cudowny, jest taki trochę fioletowawy. O, widzicie? Ma akcenty niebieskie, ma akcenty fioletowe. No, ładny pająk ogólnie. To jest dorosły samiec Xenesthis immanis. Bardzo duży pająk z południowej Ameryki. Bardzo nerwowy i on mnie kiedyś w ogóle tak prawie chapnął w rękę. Obczajcie to. Ło! On ma piękny karapaks swoją drogą. Może się uda pokazać. O, widzicie? Ma taką rozetę na karapaksie, tylko teraz jest częściowo upaprany. No, przegenialny pająk. Dobra, to mamy. To teraz tutaj kolejna część. To wyjmiemy tego kamienia. Teraz to. Sprzątanie ogólnie trochę zajmie, tak podejrzewam. To też jest już do wywalenia ta stara, stara tuba, bo ona jest pełna tego grzyba, to po prostu wywalimy do kosza. O właśnie. Ło, ale nasyfiłem. Ajajajajaj. Dobra, tutaj jakaś kupa stara. A terrarium będzie do przemycia. No, dawaj, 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 dawaj. Nice. No i pi razy drzwi ogarnięte. Teraz możemy tutaj trochę zrobić dezynfekcji. Zobaczymy. Główienka też posprzątane, no i jeszcze raz zrobimy. No i może być. Lepiej nie będzie. Ten kamyk też do wychrzanienia idzie. To teraz tak. Teraz nowe podłoże. Tu jest nowa kostka, jeszcze nie rozrobiona, to ją możemy dać tu. No, a to sobie tutaj wrzucamy i zaraz będziemy rozrabiać. Ups, syf. Ok. Myślę, że styknie.
Kolejnym elementem jest oczywiście wystrój. Jako że zrobimy to jak u obcego, to zrobimy to tak. Kurczę, za duża jest chyba ta tuba, no. O, no i okej, pająk będzie miał się gdzie schronić, może sobie pokopać. Elegancja Francja. Jeszcze te takie pierdółki, czyli trochę mchu tutaj, albo nie, tutaj damy ten większy kawałek, o. Tutaj damy mniejszy. No i kurczę, widzowie, terrarium jak się patrzy, tutaj jest dosyć sporo miejsca, może tego nie widać, ale tam serio jest potężna jama. To teraz najzabawniejsza część, czyli przeprowadzka tego gnoja. No, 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 no. Tylko mi tutaj nie zrób psikusa. O Jezus, jaki on jest narwany. Się przetoczył po prostu tutaj. No, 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 no. Wcisnął się tam elegancko. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pozbywanie się grzyba. W ogóle za waszą namową kupiłem sobie ten taki chest mount na GoPro. Grzybek jest taki o. No i co? I mam nadzieję, że ten film jakoś wam pomoże. Nie mam pojęcia, jak może wam pomóc, ale mam nadzieję, że wam pomoże. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!